Jestem tutaj. Koniec roku, ostatni dzień. W zasadzie to wczoraj zeźliłem się, wziąłem, mam taką maszynkę, sami wiecie Państwo, że takowe bywają. No i bez lustra, bez niczego, po prostu na zasadzie, no bym powiedział, dotyku, <laughs> wyczucia ręką przejechałem paręnaście razy, czy kilka, no kilkadziesiąt to nie, wzdłuż, wszerz, wszerz, pod górkę, z górki i tam. <laughs> I zrobiłem to, co zrobiłem. Dzisiaj rano morduchę ogoliłem, żeby wyglądać jak człowiek. No i tyle. Lepiej się czuję. Kiedyś tak się oszczyc, to było dla mnie wstydliwe, jakoś tak nie za bardzo, ale w pewnym czasie obserwując mm, imię, to znaczy się facetów, no plus minus w moim wieku czy nie, że właśnie w ten sposób skóra oddycha, inaczej to wszystko. No i, i też od czasu do czasu, tak co półtora miesiąca fru, zawsze się lepiej czułem, mówiąc szczerze. Szanowni Państwo, nie mam, bo, bo tak jak niektórzy piszą, et cetera. Kto będzie chciał z Was e, się skontaktować, to zapraszam, zapraszam na Messengera. Na Messengerze Marek Andrzej Wrzawianin. To jest moje miejsce urodzenia na Podkarpaciu. Tak sobie uznałem i tak już zostało. A to, że mieszkam pod Warszawą, to jest co innego. Natomiast jeżeli, yy, że tak powiem, telefon to podam, może gdzieś na czymś napiszę, ale w razie czego <coughs> proszę pisać yy, Dantes sześćdziesiąt małpa W P kropka P L. Dantes sześćdziesiąt małpa W P kropka P L. No i proszę napisać, że to ja jestem Ania, albo pani Ania, no, <laughs> albo Józiu, albo Krzysio z, z kanału, że tak powiem, seniora Marka. No i co? Wszystkim życzę szczęśliwego nowego roku, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, żeby wam się wszystkie marzenia spełniły. To jest najważniejsze. Mnie, powiem szczerze, w tym roku nie za bardzo. Trochę to zdrowie jest, no, no ciężko jest. A, no tak nie spełniły się, bo chciałem sobie mini kampera zrobić, to znaczy kupić jakiegoś tam, powiedzmy, partnera, Doblo lub coś takiego. Jakoś tak widocznie na, złość, natura, no nie wiem. Pożyczyłem pieniądze, pożyczyłem tu, A tu akurat podwyżka używanych samochodów błyskawicznie poszła. Jasny gwint, no, no. Kupić złoma, że tak powiem, i nie, tym bardziej nieznajomego, znaczy nieznanego wewnętrznie w środku co i jak, i dokładać kupę szmalu, to nie było sensu. Parę osób, które tam powiedzmy, no, w mechanice były lepsze ode mnie, bym powiedział, powiedziały, masz samochód, znasz go, wiesz, że jest ocynkowany, ma dwadzieścia lat, no wiadomo, że tego i, te, i tamtego nie ma, trzeba to zrobić, a reszta jeździć i nie patrzeć. No fakt, no faktycznie i tak zrobiłem, no jeszcze mi został rozrząd i jakieś tam powiedzmy, no pierdoły nazwijmy. Mm, muszę sobie po prostu poradzić. Jakaś uszczelka z mojej strony od drzwi, nie wiem, na metry chyba się to kupuje i trzeba samemu zrobić, bo jest na wysokości zamka na dziesięciu centymetrach wyrąbana. I ja tak nieraz mówię, kurczę, co mnie tak tu ciągnie, pod, podciąga. I zacząłem oglądać i ona jest ułożona, nie widać, ale palcem jak przyjechałem po gumie, okazało się, że jest rozwalona. No, a to przecież jak się jedzie z prędkością, powiedzmy, jakokolwiek już tam pod setkę, no to te, ten wiatr gdzieś tam wpada, no i, i wpada do środka, powiedzmy, no, no niestety. I jakieś tam inne, no wewnątrz, no powiedzmy, bym sobie pewnie w tym roku wyciągnę całe te boczki, wszystko, mm, że tak powiem, wymyję, wyczyszczę, doprowadzę do takiej jak gdyby kultury, na pewno wymienię swój fotel, słuchajcie, bo no po prostu, nie wiem, kiedyś mówiono na cztery litery masz gitarę albo tam, no wiele różnych, <laughs> że tak powiem, określeń siedzenia. No muszę z jakiegoś innego samochodu, ale francuskiego, no, żeby było szersze i trochę większe to siedzenie. Zmieścić się musi. No i, i na pewno już podjąłem decyzję taką, że szukam używanego haka holowniczego, ale z modelu mojego, czyli dwieście sześć S W. I na pewno zaczynam się tak trochę interesować sprawą, żeby na przyczepkę, to znaczy pod kątem jednej przyczepki, powiem wam, już nie będę przynudzał, złapać wymiary tej przyczepki i wewnątrz, no, zbudować kemping, jak to się mówi. To znaczy się, nie wiem ile tam dwa i pół mają chyba przyczepki długości, szerokości, chyba metr, nie wiem, trzydzieści czy coś takiego. Podpatrzyłem kiedyś właśnie coś takiego człowiek zrobił z Hiszpanii. Cztery rzymskie śruby na samych narogach, no solidnie to było zrobione.
Chyba ósemka e, płyta wiórowa, znaczy O S B. No i wiadomo, że pewne konstrukcje w środku tam powiedzmy, żeby się nie rzucało w oczy nigdzie na, naokoło żadnych okien, tylko lufcik na samej górze i z boku drzwi. No solidna oprawa, jak to się mówi, et cetera. Muszę Państwu powiedzieć, że faktycznie wyszło to dwoje czy troje dzieci, czyli pięć osób. Dzieci śpią w samochodzie, dorośli w tym, albo na zależności, no powiedzmy. Pod przyczepkę wypożyczono, e, zrobił, co to zrobił? Aha, podnośniki hydrauliczne takie małe i także no, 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 rozwiązanie, znaczy wypoziomowanie nazwijmy, rozwiązanie naprawdę idealne. Na dyszlu był, była ta kamera, nazwijmy, znaczy, znaczy pojemnik taki, no coś w tym sensie, akumulator i butla była. Słuchajcie, żyć nie umierać. I mnie się wydaje, że tak płyta, <clears throat> nie pamiętam, ma metr dwadzieścia chyba długości i szerokości, nie pamiętam ile, ale już jest, macie. Kosztuje gdzieś w granicach pięć, chyba pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. No to powiedzmy dwie, cztery, sześć, fu, znaczy cztery, no to macie, łatwo sobie obliczyć. Jakieś kotwy trzeba metalowe, no wiadomo, że to wszystko z nierdzewki, bo, bo będzie na dworze. No to znaczy są takie moje plany, ale czy one wyjdą, bo to przy małej emeryturze to wiecie. Może do was, do Państwa napiszę, czego będę potrzebował, a ktoś ma w domu powiedzmy niepotrzebnie i, i może się podzielić, jak to się mówi. Dobra, póki co na razie raz, yy, jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla Was. Szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Oby nam się lepiej żyło, ale, ale chyba nie będzie tak. Najlepszego. Idę na spacerek, spacerku coś tam złapię, że tak powiem, mili Państwo. Na razie.